Co jest lepsze? Czy jeden zintegrowany system E R P, czy może system E R P jako szkielet wspierany przez kilka rozwiązań specjalistycznych? Spróbujmy na ten temat porozmawiać w tym filmiku. Ja nazywam się Janusz Pieklik, jestem odpowiedzialny za consulting w firmie Business Global Consulting, firmie, która jest niezależnym doradcą w procesie wyboru i wdrożenia systemów klasy E R P. Spróbujmy sobie przybliżyć albo opowiedzieć, jakie są wady, jakie są zalety każdego z tych rozwiązań. O, weźmy może na tapetę te rozwiązania, ten, ten przypadek, kiedy mamy jeden wielki system E R P. No jak, jakich możemy spodziewać się zalet? No na pewno niewątpliwą zaletą jest to, że do takiego systemu jest jeden punkt logowania, czyli raz się logujemy i mamy dostęp do wszystkich funkcjonalności. Na pewno też kolejną zaletą jest to, że to będzie jeden interfejs. To będzie, przynajmniej w teorii, wyglądało wszędzie tak samo, czy się zalogujemy do modułu finansów, czy zalogujemy się do modułu sprzedaży, produkcji, będzie wyglądało to bardzo, bardzo podobnie. No pewnie kolejną zaletą będzie to, że to będzie jeden dostawca takiego systemu, a więc będziemy mieli podpisaną jedną umowę, jedna strona odpowiedzialna za taki kontrakt. Na pewno też wielką zaletą <laughs> będzie to, że to będzie pewnie no, uproszczona architektura takiego rozwiązania, nie będzie sieci połączeń, wymiany danych między systemami, ustalania, gdzie jest tak zwane master data, a gdzie, jak te dane przepływają, gdzie są utrzymywane. No, więc będzie siłą rzeczy pewna minimalizacja interfejsów. No, jakie mogą być wady takiego rozwiązania? Bo oczywiście jak każde rozwiązanie muszą być również wady. Więc wadą, wbrew pozorom, jest pewna sztywność. Sztywność obserwowana w praktyce. Niestety te systemy, które stanowią taki monolit, są duże, powodują, że są troszeczkę trudniejsze do modyfikacji, że musimy o dużo większej ilości rzeczy myśleć, chcąc modyfikować coś takiego, bo ciągnąc jedne sznurki, ciągną się kolejne. Na pewno, jeżeli to ma być wszystko w jednym systemie, to jeden dostawca jest odpowiedzialny za bardzo duży zakres wdrożenia. Musi mieć do tego specjalistów, musi mieć wiedzę, musi wiedzieć, jakie cele chcemy osiągnąć i jak je zrealizować. Na pewno wadą pewną są, że jak mamy duże rozwiązanie, to możemy spodziewać się, że tych luk funkcjonalnych może być trochę więcej. Trzeba umieć je wykryć i uzupełnić. W praktyce obserwujemy, że jednak firmy wdrożeniowe, które chcą dostarczyć jeden duży system, mają pewne luki kompetencyjne i niestety brakuje pewnych specjalizacji. Jest to na pewno pewna wada, że każda firma w czymś się specjalizuje i akurat w większym kawałku ciasta mogą powstać pewne luki kompetencyjne.
Kolejną taką wadą jest to, że pewnie przy jednym dużym systemie, przy jednym takim interfejsie, no może być pewna mniejsza przyjazność tego rozwiązania, bo nie wszystkim może się podobać ten sam interfejs, on może być trochę mniej customizowalny. No też praktyka pokazuje, że nie do końca to musi być tak, że ten interfejs jest taki sam, bo często te systemy E R P są, nabyw-, znaczy portfolio tych systemów, albo inaczej. Systemy rozbudowują się również w ten sposób, że dokonywane są akwizycje na rynku, czyli ktoś zobaczył, że ktoś ma fajne rozwiązanie specjalistyczne, kupił je i włączył do standardu. I wcale ten interfejs nie musi być taki jednolity, jakby wskazywało to no, wynikające z nazwy, że jeżeli nazwa jest taka, to tutaj będzie wszystko to samo. Czasami mamy wrażenie, że pisały to zupełnie różne osoby, aczkolwiek jest to zintegrowane. No dobrze, a teraz spróbujmy porozmawiać sobie o wadach i zaletach drugiego rozwiązania, czyli tej strategii Best in Breed, czyli w sytuacji, kiedy różne systemy wspierają pewne ciekawe czy zaawansowane obszary funkcjonalne. Czyli mamy rdzeń E R P i mamy, mamy ten przypadek, kiedy uzupełniamy systemami specjalistycznymi, w których ktoś się specjalizuje i w których nie robi nic więcej, na przykład tylko dany, dano, dany obszar biznesowy uzupełnia i jest tym naprawdę dobry. Więc na pewno zaletą takich rozwiązań jest to, że jest, tu może być duża specjalizacja, że ci, którzy tworzą te specjalizowane rozwiązania, naprawdę znają się na tych procesach, naprawdę stracili zęby na optymalizacji procesów, które, które realizowali w ramach najróżniejszych układów. Na pewno te funkcjonalności w praktyce są lepiej postrzegane niż takie ogólne, bo one często wynikają z dużego doświadczenia i są lepiej dopasowane do potrzeb biznesu i czasami do potrzeb konkretnych branż. Na pewno w przypadku takich rozwiązań specjalistycznych poziom wsparcia, czyli wsparcia wdrożeniowego, wsparcia w szkoleniach i usługi konsultingowe z reguły świadczone są na dużo wyższym poziomie. Też kolejną zaletą jest tak, że jeżeli ktoś działa w ramach tych strategii Best of Breed, to wtedy, wtedy bardziej koncentruje się na zaspokojeniu tych potrzeb klientów, wskutek czego te rozwiązania z natury są silnie kustomizowane, z natury jest poszukiwane optymalne rozwiązanie. Także ta kustomizacja jest pewną zaletą. No dobrze, ale teraz spróbujmy sobie powiedzieć, jakie są wady. No wadą na pewno jest to, że jest to kilka systemów, a nie jeden. Że jest kilka interfejsów, a nie jeden. Że jest kilka punktów logowania, tak może być, że tych punktów logowania jest kilka. Że mamy kilka umów i kilku dostawców, że jest konieczność zaplanowania integracji i potrzebujemy dobrego architekta, który będzie nad tym panował. No i mamy prawdopodobnie rozproszone master data, czyli rozproszone, rozproszoną informacji o danych podstawowych. Proszę Państwa, jakby to mogło wyglądać w świecie realnym? Proszę zobaczyć, ja tutaj na slajdzie pokazuję taki typowy przypadek systemu produkcyjnego, który jest, składa się z jakiegoś rdzenia. Załóżmy, że ten rdzeń znajduje się w systemie E R P, no bo tutaj nie można się do końca pozbawić tego rdzenia, dlatego że wszystko w systemie E R P gdzieś kończy się w księgowości, nawet jeżeli to jest system produkcyjny, bo tutaj wybrałem sobie na przykład do przeanalizowania świat produkcji, mogłem wybrać świat sprzedaży detalicznej, sieci handlowej, światy systemów projektowych na przykład. Akurat wybrałem świat produkcji, ponieważ bardzo lubię ten świat produkcji, jest mi bardzo bliski, więc postanowiłem, że posłużę się tym przykładem, ale być może w kolejnych filmach pokażę, jak to wygląda w innych konkretnych branżach czy, czy, czy obszarach. Proszę Państwa, no tak, taki system produkcyjny skład powinien być wspierany, ale to nie jest tak, że wszędzie musi, ale powiedzmy, że rozważmy taki wariant max, że powinien mieć to, ten rdzeń, który zakończy się gdzieś tam w finansach, bo te zlecenia produkcyjne zaksięgują się, bo na pewno Państwo będziecie chcieli wiedzieć, jaki jest techniczny koszt wytworzenia czegoś takiego. Ale na pewno będziemy chcieli gdzieś przygotowywać nasze dane konstrukcyjne, nasze dane technologiczne i to może być w systemie E R P, a może być w czymś, co jest albo dostarczane przez jednego producenta, albo kilku, a nazywa się P L M, czyli system do zarządzania cyklem życia produktów, gdzie będą również rysunki konstrukcyjne, technologie, wszelkie zmiany, rewizje i tak dalej, i tak dalej. Czyli będziemy potrafili czymś takim zarządzać. No i jeżeli sobie popatrzymy, to można dostarczyć taki kawałek ciasta, takiego P L M-u w ramach rozwiązania chociażby takich firm jak S A P, jak Oracle. Bardzo często te P L M-y są branżowe, one nie zawsze w tych wielkich systemach są dla wszystkich, ale również mogą być tacy liderzy jak Siemens Teancenter, jak mogą być rozwiązania innych producentów, jak Desalut na przykład. Więc tutaj takich rozwiązań może być dużo, albo takich, albo takich. Jest jakiś wybór. Bardzo często ten wybór wynika z tego, w czym my chcemy konstruować te nasze dane konstrukcyjne. Tu się wiąże również z przechowywaniem dokumentacji kadowskiej. Proszę Państwa, popatrzmy dalej. Może być utrzymanie ruchu. Być może e, mamy tak zaawansowany park maszynowy, albo mamy już takie potrzeby, że czujemy, że musimy panować, musimy zarządzać e, naszym, naszym parkiem maszynowym. No i wtedy możemy wspierać się albo tym, co jest w systemach, chociaż bardzo często w ramach tych dużych systemów e, nie ma tych modułów do utrzymania ruchu i wtedy wspieramy się na przykład takim bardzo popularnym jest system Maximo I B M, ale może to być na przykład system S A P-a, może to być Infor, I F S ma swoje rozwiązania, Oracle ma swoje rozwiązania i bardzo, bardzo dużo rozwiązań bardzo specjalistycznych, wytworzonych do supportu konkretnych maszyn, konkretnych linii technologicznych lub specjalizujących się tylko i wyłącznie w utrzymaniu ruchu.
W przypadku, w przypadku produkcji na pewno najczęściej pojawiającym problemem jest M E S, czyli potocznie wszyscy myślą, że jest to system do raportowania produkcji. No tak, tak słodko nie jest. Ja może o tym powiem w kolejnych filmikach, bo jednak między tym, co nazywamy systemem klasy M E S, a tym, co często w systemach jest, no to jest bardzo, bardzo duży rozjazd. Natomiast no, jeżeli byśmy chcieli tak bardzo szeroko podejść do tego wsparcia obszaru realizacji produkcji, bo te systemy klasy M E S odpowiadają za realizację produkcji, to można to zrealizować na przykład w systemie Apriso, można zrealizować to w Oraclu w ramach większego kawałka ciasta, w S A P-ie w ramach większego kawałka ciasta, w Siemensie, w systemie Wonderware, Rockwell. No, w Polsce na przykład bardzo popularny jest Wonderware. Tych oprogramowań, więc one mogą być albo w ramach jednego globalnego rozwiązania, ale mogą być również w ramach rozwiązania zewnętrznego. Podobny obszar, bardzo, bardzo ważny w przypadku produkcji, jeżeli ostatnimi czasy nie najważniejszy, ponieważ wdrożenie, harmonogramowanie i planowanie produkcji może się bezpośrednio przekładać na mierzalne efekty biznesowe, no to również tutaj mamy rozwiązania zewnętrzne i rozwiązania wewnętrzne. Ja tutaj pozwoliłem sobie przytoczyć takie, takie systemy jak Planet Together, jak J D A, jak Infor, S A P, jak Oracle, jak Aspentech, jak Asprova, jak OpCenter firmy Siemens i jak polski H A L A P S. Takich, takich rzeczy, które wchodzą w realny świat, może być bardzo, bardzo dużo i ten wybór zależy od nas. Natomiast po co ja to pokazuję? Po to pokazuję, że ten realny świat jest skomplikowany. Skoro te rozwiązania specjalistyczne pojawiają się i widać, że czasami kryją się za tym duże firmy, na przykład takie jak Siemens, to jest jakiś powód, dla którego Siemens, który używa S A P-a, nie używa na przykład ich P L M-a, nie używa ich M E S-a. Jest jakiś powód, proszę Państwa. Z jakiegoś powodu te rozwiązania dedykowane powstały. No można się domyślać, że to, co było w ramach standardu, brakowało specjalizacji, nie było odpowiedniego fokusu na rozwój. Być może firmy stwierdziły, że rozwijamy zupełnie coś innego i wytworzyła się naturalna luka, którą uzupełniali zewnętrzni producenci i zaczęli się integrować z tymi dużymi, bo te rozwiązania w ramach tego Best of Breed były rozwiązane, były, były tworzone dla tych dużych rozwiązań, dla tych dużych, zintegrowanych, które od lat się reklamują jako rozwiązania kompleksowe.